Do sedesu, do toalety, naprawdę. Zaraz Państwo zobaczą, jak to się dzieje, ale wcześniej chcieliśmy Państwu pokazać, co można zrobić ze zwierzętami, czego można ich nauczyć.
Pytanie na śniadanie.
Wszyscy myślą, że kot to tylko je i śpi. Niewiele w tym prawdy. Co to, to nie. Prezentujemy Państwu listę rzeczy, które potrafi każdy szanujący się kot. Pierwsza i podstawowa rzecz – rozmawiać. Uczą się ludzkiego języka. A jeśli nie, to na migi komunikują, na co miałyby ochotę. Wziąć kąpiel. Któż z nas nazajutrz po imprezie nie potrzebował orzeźwiającego prysznica? Odbierać telefon. Naprawić drukarkę. Wiadomo przecież, że jak coś nie działa, to wystarczy kilka razy postukać. Uczą się latać, no przynajmniej startować. Porządny kot przypilnuje również, czy ktoś nie chce drapnąć samochodu sprzed domu. Ćwiczy jogę, szukając wewnętrznej harmonii. Jak zapomnisz nakarmić, sam się poczęstuje i oczywiście